Chodź, Izzy, pomogę ci. Powolutku.
Jak długo spałam?
Zacząłem się już martwić.
Galahadzie, gdzieś ty się podziewał?
Percivalu, chyba jednak mamy problem.
Co jest?
Najpierw wezwij Nikolę. Potrzebujemy broni. Rebelianci zamienili oddział psychiatryczny w kryjówkę i niestety bazę wypadową. Kompania Zjednoczonych Indii może być w niebezpieczeństwie. I Lord Hastings.
Zapewniam cię, że nic mi nie jest.
Czy trzeba zawiadomić Radę?
Zapewniam cię, Gray, że czuję się świetnie.
Czy kiedykolwiek posłuchasz mojej rady, Isi?
Znasz odpowiedź na to pytanie. Mój ojciec musiałby najpierw wyrazić zgodę.
Galahad, przyjacielu!
Markizie, przestał się pan mną interesować.
A, mademoiselle, nigdy nie wątpiłem w to, że pokona pani tych plugawców. Lecz pani rycerz wraca na tarczy.
Nikomu o tym ani słowa, rozumiesz?
Wedle życzenia to duże ryzyko.
A nie mówiłem, monsieur?
Zaczynaliśmy tracić nadzieję.
Ech, mieliśmy drobne kłopoty.
Chodź, mamy mało czasu.
Sir, to dla ciebie, jak prosiłeś. Powinno działać prawidłowo.
Dzięki, Nikola. A druga broń?
A, tak.
Jesteś niezastąpiony. Percival, jest twój. Może się przydać. Agamemnona, gdzie teraz jest?
Już wyruszył. Jest w drodze do Portsmouth, ostatniego przystanku przed Ameryką.
A ochrona na pokładzie. Czy oni wiedzą o rebeliantach?
Spiskowcy mogli już przeniknąć w szeregi strażników. Musimy załatwić tę sprawę dyskretnie.
Musimy powiadomić Radę o tej sytuacji.
Nie mamy czasu, by czekać na zgodę Rady. Wsiądziemy na ten statek.
Jak to zrobimy, mon général? Statek już leci.
To proste.
W rzeczy samej. Argus 5! Już jesteśmy!
Przyjąłem, Sir Percivalu. Argus 5 wycofuje się, lecz jest gotowy udzielić wsparcia.
Potwierdzam! Dziękujemy za podrzucenie.
Powodzenia, bez odbioru.
I to ma być proste rozwiązanie?
Wszyscy są bezpieczni. Ruszamy na twój znak.
Chodźmy. Igraine! Lafayette!
To bardzo ryzykowne, przyjaciele.
Już się poddajesz, markizie?
Na pozycji!
Osłaniam cię! Chodźmy!
Tędy!
Szybko! Do środka! Ukryjcie broń. Lafayette, Galahad, przejmijcie obaj kokpit. Po cichu.
Tak jest.
Izabel idzie ze mną na zwiat. Trzeba sprawdzić, co słychać u gości.
Naprawdę nie mam się w co ubrać. Muszę sobie coś kupić.
Co mamy robić, messie?
To, co trzeba. Nie ma czasu na demaskowanie spiskowców wśród strażników.
Znowu działamy bez wsparcia.
To prawda. Poza tym pamiętajmy, że przejmujemy flagową jednostkę kompanii.
Pytania? No to w drogę.
Sebastian, muszę spytać, z kim rozmawiałeś w Mayfair i Whitechapel?
Starzec. Długa historia. Opowiem ci ją w odpowiednim czasie. Na razie wciąż szukam odpowiedzi.
Ufam, że wiesz, co robisz. Twoja samowola zaczyna drażnić Radę.
Zakon się zmienił, Graysonie.
Tak, wspominałeś już o tym.
Cierpliwości, druhu. Cierpliwości. Pamiętaj,